Dzień dobry, dzień doberek, witam Was wszystkich tutaj, kochani, na moim kanale. Dużo zapytań dostałem od kierowców ciężarówek w sprawie oświetlenia, co jest dozwolone, co jest niedozwolone, jak tu policja na to patrzy, jakie są kary i um, jak musicie się zachowywać w czasie kontroli, czy co, co powinniście mieć przy sobie. Zapraszam. Tak jak mówiłem, będziemy dzisiaj tutaj rozmawiać na temat oświetlenia, jeżeli tu chodzi o samochody ciężarowe czy o samochody osobowe, które macie dodatkowo założone. Tu na początku jeszcze chciałbym coś dodać. Ze względu na to, że mam dosyć długie tutaj tematy, czy w wielu moich wideach było tak, że są różne tematyki poruszane, postanowiłem po prostu Wam tutaj na YouTube podawać krótkie informacje na temat przepisów drogowych, na temat co jest dozwolone, co nie jest dozwolone, jak to wszystko jest tutaj w czasie kontroli prowadzone i ewentualnie jakie są oczywiście kary za to. Także tematyka będzie tylko przy jednym wideo do jednego tematu poruszana, nie będę już poruszał tych tematów wiele, o których tutaj zawsze tutaj było wspominane, że mam odpowiedź na to, czy na to odpowiedź dać, ze względu na to, że za dużo komentarzy było też niezwiązane z tym, co miałem do powiedzenia i po prostu chcę Wam tutaj to ułatwić, żebyście po prostu mieli krótki czas tego i więcej informacji. Dlatego chciałem poprosić Was również, wejdźcie na mój TikTok kanał. Ja tutaj w sumie podam później Wam, czy tutaj u góry teraz Wam podam jeszcze mój link na TikToku. Ja mam tam dwieście pięćdziesiąt czy prawie dwieście sześćdziesiąt wideo już zrobionych z bardzo wielką tematyką, także tam również macie informacje, także ja to prowadzę na YouTube i na TikToku, także myślę, że tam dostaniecie też bardzo dużo ciekawych informacji. A teraz przechodząc do tematu. <clears throat> Bardzo dużo często widzicie na, na ulicach, tutaj zaraz Wam pokażę na zdjęciach, ciężarówki, które są tutaj tam poświetlone jak powiedzmy choinki na święta. Tu stawia się pytanie oczywiście, co jest dozwolone, co jest niedozwolone, jak policja na to patrzy. Od tego trzeba zacząć, że rzeczywiście, powiem szczerze, jest fajna rzecz, jeżeli widzicie ciężarówkę, która jest dobrze tutaj oświetlona i rzeczywiście mamy teraz czas jesienny, czy przychodzi czas zimowy również. E, oczywiście jest dobrze, żeby te, te rzeczy były um, dobrze oświetlone i widoczne na autostradach, czy na drogach szybkiego ruchu lub ewentualnie w mieście. Tu niestety w Niemczech jest tak, że na wszystkie dodatkowe oświetlenia, które macie przy ciężarówkach czy samochodach osobowych, czy to będzie przeróbka na tak zwane te L E D światła, czy na normalne ksenony, czy, czy jeszcze inne przeróbki, które Wam pomagają, czy Wam się podobają. Ja tu mówię bardzo często o tych oświetleniach w, w środku w kabinach, które macie na przykład te neonowe podświetlenia, czy macie tam swoje imię, czy, czy nazwisko, czy nazwę firmy, czy nawet samochodu, tutaj Mercedes, Scania, czy Volvo jest podane.
To wszystko jest rzeczywiście znormalizowane. Dlaczego? Dlatego, że mamy tu rzeczywiście bardzo dużo przypadków, że kierowcy też samochodów osobowych skarżą się na to, że są oślepiane przez samochody ciężarowe. I rzeczywiście jest tutaj dopuszczalne, żebyście rzeczy te mieli wszystkie założone u siebie w samochodzie, ale niestety one muszą tutaj specyficzne normy przechodzić. To się nazywa tutaj w sumie norma u nas tak zwana europejska E C E R czterdzieści osiem. To są w sumie oświetlenia, które są tutaj dopuszczalne, czyli jak trzymacie L E D, trzymacie normalne żarówki powstawiane, one muszą być, muszą mieć taką normę po prostu, żeby nie oślepiać innych udziałowców tutaj dróg, którzy poruszają się na ulicach. I tu też chodzi o wasze bezpieczeństwo, ze względu na to, że bardzo dużo często widzimy te kabiny w czasie jazdy, one są bardzo jasno podświetlone, przez co powiedzmy nie macie lepszej widoczności, dochodzi również do wypadków. Ta ilość wypadków tutaj nie jest w sumie tak rejestrowana, czy nie mogę powiedzieć wam, jaka suma tego jest, ale no niestety też były wypadki z tego powodu, że po prostu osoby były przy, e, e, oślepione, przez co tu chodzi głównie o osoby starsze, czy osoby, które dopiero prawo jazdy zrobiły i um, rzeczywiście tutaj przy kontrolach, w szczególności powiem szczerze B A G, już Wam mówiłem kiedyś w moich innych um, tematach, że B A G tutaj w sumie jest um, odpowiedzialny za to, żeby e, utrzymywać tą tak zwaną ochronę pracy, w Polsce się nazywa to B H P i rzeczywiście jeżeli to jest wszystko trochę tutaj przesadzone, to rzeczywiście e, wystawiają za to mandaty. Żeby uniknąć tutaj tych mandatów, a one wynoszą w sumie, powiem szczerze, niektórzy mówią, że to są w sumie śmieszne sumy, one wychodzą między pięć euro a pięćdziesiąt, to w zależności jakie wykroczenie zrobicie w tym kierunku, ale może być również tak, że jeżeli tego wszystkiego jest i nie macie po prostu na to żadnych papierów czy, czy pozwolenia, może być również tak, że po prostu wasze auto może być wstrzymane od ruchu i dopóki tego albo nie wyłączycie, albo nie będziecie używać, nie możecie się po prostu dalej tutaj po ulicach niemieckich poruszać. Nie wiem, jak to w Polsce w sumie wygląda, podejrzewam, że w sumie może to nie jest tak rygorystycznie traktowane jak u nas. Mimo wszystko, jeżeli sobie kupujecie takie rzeczy, to są specjalne firmy, te, te tuning firmy czy firmy oświetleniowe, specjalnie czy do ciężarówek, czy do samochodów, samochodów osobowych. Wszystkie te produkty, które tutaj kupujecie, czy chcecie dodatkowo sobie założyć do samochodu, muszą mieć tak zwany ten T Ü V, czyli ten techniczne pozwolenie na to. Jeżeli to macie, musicie to oczywiście um, bezpiecznie to założyć, żeby to gdzieś ani gdzie nie latało, ani po prostu nie przeszkadzało, czy nie było też zagrożeniem dla innych użytkowników ruchu, o tak bym powiedział. Um, do tego dochodzi również e, taka sytuacja, że Um, musicie tutaj zwracać na to, że te wszystkie urządzenia też tutaj mają elektrykę, czy są zakablowane, czy po prostu są założone też, żeby po prostu tutaj nie spowodować pożaru w samochodzie, gdzie mieliśmy naprawdę tutaj już znam e, przypadki, rzeczywiście przez złą instalację tego wszystkiego zaczęło się też auto palić. Także e, każdy z Was musi po prostu tutaj wiedzieć, jakie są po prostu tutaj e, normy i jak Wy to zakładacie, czy jak to jest wszystko zrobione, żeby po prostu to funkcjonowało. Generalnie jest tak, że nawet na parkingach, jeżeli macie tutaj pozakładane te wszystkie oświetlenia i stoicie tymi samochodami i wszystko jest powłączane, oczywiście to fajnie wygląda, ale rzeczywiście też musicie zwracać na uwagę na kierowców, którzy tutaj dojeżdżają, czy na parkingi, że są po prostu tym oślepieni, czy również dla kierowców, którzy powiedzmy akurat mają przerwę na tych wielkich Raststättach tu nas tutaj, czy na parkingach, że po prostu to takie wielkie oświetlenie też nie daje im za dużo spokoju, bo oczywiście macie tam zasłony, każdy może się zasłonić, ale nie wszyscy tego używają ze względu, nie wiem, na bezpieczeństwo, czy chcą po prostu widzieć, co dookoła się dzieje. Także tutaj rzeczywiście w niektórych przypadkach, w zależności też na jaki patrol traficie, na jaką kontrolę, tutaj rzeczywiście zaczynają, no niektórzy rzeczywiście mieć tego za dużo, w szczególności powiem szczerze, obcokrajowcy tutaj mają tego. Niemcy to już do tego się przyzwyczaili i oczywiście też mają, ale przy kontroli, jeżeli coś takiego będziecie mieli, ważne jest, żebyście mieli po prostu udokumentowanie, że te, że te rzeczy są tutaj dopuszczalne. Także tutaj jest wiele możliwości. Ja nie mówię o tutaj dodatkowych oświetleniach, na przykład bocznych, które tutaj w ciężarówkach są przepisowo w sumie. Też możecie ze zwykłych żarówek wymienić na L E D, to w sumie nie ma problemu. Czy tak zwane dodatkowe oświetlenie na światła długie, czy ewentualnie do kamer, gdzie macie z tyłu założone przy cofaniu, żeby po prostu była lepsza widoczność. Te wszystkie rzeczy są oczywiście tutaj dozwolone, nawet częściowo one są tutaj seryjnie prowadzone i robione, także pod tym względem nie musicie się obawiać. Ja mówię tutaj o tych dodatkowych oświetleniach, które macie też w kabinach. Dlaczego? Tutaj B A G zwraca na to uwagę, że ze względu na to, że tak jak mówię, macie dużo rzeczy po, po zakładaniu w samochodzie, to również tutaj utrudnia waszą filać, może bym powiedział, już mówię po niemiecku, może waszą widoczność w czasie jazdy, czyli w momencie jakiejś sytuacji, gdzie rzeczywiście to światło was oślepia, dojdzie do wypadku, macie wy osobiście, osobiście tutaj problemy, bo wy jako kierowcy jesteście za to odpowiedzialni, co ze sobą wozicie, jak materiał macie zabezpieczony, czy jakie oświetlenie macie. Także ja tutaj e, mówię tak, że ze względu na to, że B A G na to zwraca uwagę, policja również, chociaż powiem szczerze, my jako policja może tak trochę mniej na to zwracamy uwagę, ale też wieś, Weźcie pod uwagę to, że po prostu inni kierowcy, którzy po prostu tego nie mają, czy po prostu jeżdżą, po prostu tym są oślepiani. Także trzymajcie się tych norm europejskich, noście te zawsze tak zwane dokumenty A B L lub jeżeli macie możliwość, wpiszcie to sobie w dowód rejestracyjny. Ja nie wiem, jak to w polskich dokumentach tutaj w sumie wygląda. Nie używajcie tego za dużo. Ja tutaj pokażę Wam na końcu jeszcze parę zdjęć, jak wyglądają auta i rzeczywiście, oczywiście, jeżeli macie auto, które jest tutaj wystawione na tak zwane showzwecki, czyli na jakieś tam powiedzmy wystawy, czy na jakieś spotkania tuningowe, oczywiście są te rzeczy dozwolone, ale tutaj w ruchu naszym, na naszych ulicach po prostu musicie mieć do wszystkiego pozwolenie. Nie wiem, jakie macie tutaj w sumie komentarze czy pytania do tego, ja postaram się tutaj na to poodpowiadać. Także trzymajcie się w sumie tej zasady. Jeżeli macie wszystkie papiery, nie zakładajcie żadnych rzeczy, powiem szczerze, tutaj, które są prowadzone z Chin, czyli które są nielegalne, bo rzeczywiście to ma, jak to się mówi, krótkie nogi. Wcześniej czy później traficie na jakąś kontrolę, nie macie tego, zaczynacie się tłumaczyć, dostajecie mandat. Tutaj w sumie za to się nie dostaje punktów, czy nie stracicie za, za to prawo jazdy, to od razu Wam powiem. W najgorszym przypadku, tak jak mówiłem, może być auto wasze po prostu wstrzymane i po prostu e, nie będziecie mogli dalej jeździć, jeżeli to będzie używane. Możecie również mieć taką opcję tutaj, załóżcie sobie ewentualnie, bo tu już rozmawiałem z kierowcą, że macie tak zwane te dymery, czyli wszystko, co możecie trochę przyciemniać, żeby te światła takie nie były bardzo jasne. Jak to jest tylko tak decentnie zrobione, nie będziecie z tego powodu mieli nigdy problemów i myślę, że każdy z Was na pewno chętnie trochę mieć chce przyjemny w tej kabinie, bo wiadomo, to jest takie, mówię, drugie mieszkanie, można powiedzieć, ale zwracacie na to uwagę, że nie jesteście też sami na ulicy tutaj i rzeczywiście my tutaj nie jesteśmy tacy, że po prostu chcemy tylko regresję Wam wprowadzać, czy chcemy po prostu tutaj każdego szykanować. To nie o to chodzi, ale po prostu jest za dużo tych niestety przypadków, gdzie niestety, hmm, powiem szczerze, nie było za przyjemnie, czy były po prostu skargi, a jeżeli my dostajemy te skargi, to rzeczywiście musimy na to reagować i po prostu te kontrole są tutaj też w tym kierunku przeprowadzone, w szczególności tutaj na jesień. Do tego to jeszcze zaznaczę, że oczywiście jeżeli macie to pozakładane, to musicie mieć to wszystko dobrze ustawione. Czy to chodzi o dodatkowe reflektory, czy to chodzi o te światła, które pod jakimś kątem tutaj rzeczywiście muszą mieć jakiś winkel, powiedzmy, żeby po prostu nie oślepiać innych ludzi. No nic, myślę, że krótko może odpowiedziałem na ten temat, mimo że już prawie dziesięć minut na ten temat minęło. Trzymajcie się tych zasad. Zapraszam oczywiście na moje inne tematy, które tutaj mam prowadzone po polsku. Przekażcie te informacje dalej. Wejdźcie również na mój TikTok kanał, o którym wcześniej już wspominałem. Tam jest bardzo, bardzo dużo informacji, tak jak mówię, ponad dwieście pięćdziesiąt wideo tam już jest wstawionych. Polećcie to dalej. Pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się, jedźcie ostrożnie, nie za szybko i uważajcie na siebie. Pozdrawiam, do następnego razu. No, trzymajcie się, no hej.